Nie tylko Boga możesz obrazić. Możesz też obrazić osoby w takim czy innym stopniu związane z religią, a które już dawno nie żyją, na przykład apostołów. Dodana śmierć obraziła autorów Biblii. Nie będą się do niej odzywać, ma to jak w banku. Co jeszcze? Masz całe plejady tak zwanych świętych do obrażania i tak dalej, i tak dalej. Możesz tak samo obrazić przedmioty kultu, na przykład Biblię, krzyż, Koran i tak dalej. Wtedy zamiast o obrażaniu mówimy o zbezczeszczeniu. Tylko z powodu, że ludzie dawno nie żyjący, jak i przedmioty kultu zdają się być jakby mniej wrażliwe i tak łatwo się nie obrażają, wymyślono coś takiego, że możemy to robić za nie. Do tego służy obraza uczuć religijnych. Naraz robimy się bardzo wrażliwi. Teraz, jeżeli masz swoją opinię na temat tak zwanych prawd, którymi na co dzień karmi cię twoja wiara, a twoja opinia różni się od ogólnie przyjętej, to jesteś bluźniercą i podlegasz karze. Tak. Prawo niektórych państw, takich jak Arabia Saudyjska, Pakistan, Malezja, karze za obrazę zmyślonych bogów. Do tych bardzo światłych społeczeństw dołączyła ostatnio Polska. Jakże jesteśmy dumni z tego faktu. Rosja jest na dobrej drodze, żeby przywrócić czas jak za baciuszki cara. Właśnie ostatnio posłano do Dumy wniosek o przyjęcie ustawy, która będzie sankcjonować odpowiedzialność karną za obrazę uczuć religijnych. Przy czym nigdzie w ich prawie nie znajdziesz wykładni tego pojęcia, a więc sądy będą mogły interpretować je, jak im się żywnie podoba. Jest to rzeczywiście duży krok naprzód w XXI wiek. Ostatnio Indonezja, Pakistan, Egipt oraz Liga Arabska wystąpiły do ONZ o ustanowienie globalnego prawa sankcjonującego bluźnierstwo. A jak to wygląda w praktyce? Oto znowu przykłady. W Egipcie dwoje dzieci, 9 i 10-letnie, zostały aresztowane pod zarzutem obrazy religii. Oskarżenie wniósł imam z lokalnego meczetu, bo zniszczyły kartki, na których między innymi były cytaty z Koranu. Okazuje się, że rodziny dzieci należały do chrześcijańskiej mniejszości, a kartki zniszczył ten sam imam, który oskarżył tych dwoje dzieci.
Bo musimy pamiętać, że wszelkie regulacje prawne przeciwko bluźnierstwu nie mają nic wspólnego z ochroną i poszanowaniem religii czy obroną uczuć religijnych. Tutaj chodzi tylko o dominację religijnych grup większościowych nad mniejszościami religijnymi oraz autorytet oparty na sile przebicia dominującej grupy. Następny przykład z Indonezji. Aleksander Aan, ateista, został wtrącony do więzienia na 2 lata i grzywnę, zdaje się, 100 milionów rupii, bo napisał w Facebooku, że piekło, niebo, anioły i tak dalej, to bzdura. Sąd uznał to za obrazę religii, facet siedzi. Bo tak się utarło, że na przykład, jeżeli jakiś rozmodlony na pokaz bigot mówi mi, że ja z powodu mojego ateizmu będę się wił i wrzeszczał i wzywał Boga w potwornym bólu, w ogniu piekielnym i moje tortury z łaski miłościwego nigdy nie będą miały końca i będę skwierczał w żarze nigdy nie gasnącego ognia przez wieczny czas i zatruwał powietrze ohydnym, smrodliwym dymem mojej grzesznej duszy, to wszystko jest w porządku. Natomiast jeżeli ja ośmielę się odpowiedzieć, że gada bzdury, że to, czym mnie straszy, to jest produkt jego chorej, zainfekowanej religią wyobraźni, to ja obrażam jego pieprzone uczucia religijne i powinienem być przykładnie ukarany. Wspomniałem wcześniej, że Polska dołączyła do grupy krajów, gdzie jeżeli mówisz o religii, to lepiej mów o niej dobrze, bo chcę na parę minut wrócić do sprawy Dody. A więc sąd drugiej instancji utrzymał w mocy wyrok przykościelnego Sądu Rejonowego dla Warszawy Mokotowa. Przypomnijmy, Doda kiedyś tam w wywiadzie powiedziała, że Biblię napisali jacyś faceci napruci winem i palący jakieś zioła. Swoją opinią uraziła uczucia religijne dwóch bigotów, którzy tak jak na pobożnego katolika przystało, nigdy Biblii nie przeczytali. Każdy zakład przyjmuje. Mimo to uznali, że Doda, obrażając autorów Biblii, którzy żyli circa 2000 lat temu, tym samym obraziła ich, współcześnie żyjących, dokładnie nie wiadomo czemu. Podali ją więc do sądu, który uznał pretensje dewotów i skazał ją na zapłacenie 5000 złotych. Doda odwołała się od wyroku i teraz sąd drugiej instancji utrzymał w mocy wyrok wcześniejszy.
Mamy więc precedens i teraz. I teraz, jeżeli masz negatywną opinię na temat religii, to lepiej zachowaj ją dla siebie. Od teraz nie możesz jej wypowiadać głośno, bez narażenia się na oskarżenie o obrazę uczuć religijnych jakichś tam następnych bardzo wrażliwych, zdewociałych kretynów. Tak, wiem o czym myślisz, że przecież konstytucja gwarantuje ci wolność wyrażania swoich myśli i opinii. Radzę o tym zapomnieć. W państwie zdominowanym przez klerykałów konstytucja to tylko zadrukowany papier, nic więcej. Głupota, zabobon, bigoteria, oportunistyczne tchórzostwo odnoszą sukcesy w najjaśniejszej rozmodlonej Rzeczypospolitej. Po raz kolejny przekonaliśmy się, jak daleko sięgają macki religijnego pasożyta, którymi stara się on objąć coraz to nowe obszary i niczym hiena znaczy swoje terytorium odchodami w postaci służalczych i agresywnych bigotów oraz tchórzliwych oficjeli niezdolnych do własnej oceny faktów, bez upewnienia się, czy nie wchodzą one w kolizję z wolą ich suwerenów w sutannach. To tyle z naszego rodzinnego podwórka. Teraz wieści ze wschodu. Nie tak dawno pojawiła się sprawa Pussy Riot, rosyjskiej, superradykalnej, feministycznej grupy punk-rockowej, znanej ze swoich politycznych protestów i krytyki Putina oraz jego powiązań z ich nim kościołem. Dziewczyny, członkinie tej grupy, weszły do Soboru Chrystusa Zbawiciela w Moskwie i przez około półtorej minuty śpiewały utwór w formie modlitwy do Boga Rodzicy, prosząc ją w tym utworze o pomoc w pozbyciu się Putina z Kremla. Protestują one przeciw polityce Putina i jego mizdrzeniu się do rosyjskiego kościoła ortodoksyjnego. Krytykują patriarchę tegoż kościoła, Kiryła, który zawsze udzielał Putinowi swojego poparcia w jego zabiegach o fotel prezydencki, a na spotkaniu z Putinem powiedział nawet, że te dwie kadencje Putina to cud zesłany przez Boga, na co ten odpowiedział, że zawdzięcza je Kościołowi. Tak więc Kirył brandzluje Putina, a Putin Kiryła, żeby tylko mieć władzę i żeby strumień szmalu wartko płynął. Rosyjski kościół ortodoksyjny, który jeszcze nie tak dawno, bo w latach 90. bez wstydu i żenady lizał dupę sowieckiej władzy, tak samo teraz bezwstydnie łasi się do nowej, quasi-demokratycznej władzy, bo kościół taki czy inny zawsze jest tam, gdzie szmal i władza. A malutcy niech sobie myślą, że chodzi o ich duszyczki. Powracam do dziewczyn z Pussy Riot.
Tak, nienawidzą hipokrytę Putina i jego politykę. Nienawidzą starego brandzla Kiryła i jego wyuzdane ciągoty do ciągnięcia lachy nowej władzy. I co z tego? Krytyka polityków nie jest przestępstwem. W całym cywilizowanym świecie krytyka polityczna jest normalną i zdrową rzeczą, a te dziewczyny nie popełniły żadnego przestępstwa. I tu z pomocą przychodzi religia i stary brandzal Kirył. Nie kto inny, tylko on żąda ukarania dziewczyn, bo zbezcześciły Kościół. A może by tak stary obłudnik przypomniał sobie, co według Pisma Świętego naucza Chrystus? Między innymi nauczał przebaczać. Ciekawe, czy słyszał kiedy o nadstawianiu drugiego policzka. Dla mnie osobiście nie jest to zbyt mądre z tym nadstawianiem drugiego policzka, ale ej, ja jestem ateistą, mnie te zasady nie obejmują. Ale on, patriarcha hipokryta Kirył, jak również wszyscy ci, którzy zieją nienawiścią do każdego, kto kwestionuje ich wierzenia i cały ten hokus pokus, powinni coś o tym wiedzieć. W Biblii stoi o tym czarno na białym. No, chyba że żaden z nich nie czyta książek napisanych przez jakichś facetów naprutych winem i palących jakieś zioła. Jeszcze jedna myśl przyszła mi do głowy. Jeżeli bardzo wierzący i bardzo rozmodleni potrzebują prawa, czyli ingerencji państwa w obronę swoich wierzeń, to ta ich wiara musi na bardzo słomianych nogach stać. Tak więc dziewczyny zostały skazane za chuligaństwo. Choć akt chuligaństwa nie miał miejsca, bo żadne przedmioty należące do świątyni, jak i ona sama, nie doznały najmniejszego uszczerbku. No ale jakiś zarzut trzeba było postawić, a prawo o przestępstwie bluźnierstwa musi się dopiero przemielić w ichniej dumie. Tak więc dziewczyny zostały skazane na 2 lata łagru za 1,5 minuty śpiewania piosenki. Bo stary brandzel Kirył tak chciał. Dziwi mnie tylko i zastanawia stosunkowo słaba reakcja ludzi, zwłaszcza organizacji kobiecych, na to, co się stało. Jedyną zauważalną akcją, która wryła mi się w pamięć, był odzew ukraińskiej kobiecej organizacji Femen. Dzielne, fajne dziewczyny i chwała im za to. Tak sobie myślę, że jeżeli się prędko nie otrząśniemy z marazmu i z obojętnienia na to, co się w tej chwili wyprawia, jeżeli pozwolimy na to, żeby największe oszustwo wszechczasów, potocznie zwane religią, zakładało nam na twarz wędzidło ograniczeń, z pomocą których przede wszystkim będzie broniło interesów tych, co nami rządzą, no i oczywiście swojego własnego religijnego biznesu, To wkrótce przekonamy się, że klatka, w której nas umieszczono, z biegiem czasu staje się mniejsza i mniejsza, a sama myśl, żeby z niej wyjść, po prostu nierealna.